Gotowa. Będzie trudne?
No, myślę. Jak to ująć?
O.
Zapisałam, dlaczego mężczyźni i kobiety rozjeżdżają się w komunikacji.
Ja myślę, że nie tylko w komunikacji, ale zanim zacznę, to jeszcze się przywitam. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj ten odcinek będzie dla mnie szczególnie ważny, dlatego że im więcej mojej styczności z mężczyznami w kontekście ich poszukiwania relacji, im więcej w ogóle mnie obserwującej tego, jak ludzie poszukują miłości, jak chcą relacje budować, tym więcej niepokojących wniosków dotyczących i kobiet, i mężczyzn. Dzisiaj myślę trochę będzie o tym, co może kobiety zdenerwować, ale myślę, że czasami dobrze jest się zdenerwować, żeby później wyciągnąć z tego wnioski, bo mam takie wrażenie, że nierzadko kiedy mówimy o męskiej perspektywie, pomimo tego, że ja nie jestem mężczyzną, ale poznając męską perspektywę, to mam takie wrażenie, że jest spora grupa osób, kobiet, nie wszystkich, ale spora grupa, która kiedy ta narracja nie jest dla nas miła, żeby usłyszeć to, co się mówi w kontekście mężczyzn, czy też tego, jak czasami bywamy zamknięte na ich potrzeby, na ich oczekiwania, na ich inny punkt widzenia niż nasz, to momentalnie jest po prostu ja nie słyszę, nie widzę, nie chcę tego widzieć, nie chcę tego słyszeć, w ogóle nie podoba mi się to, bo to jest niezgodne z moją linią. Tylko że no, wniosek ogólnie jest dość smutny, a mianowicie taki, że to prowadzi nas donikąd, bo mamy dużo super kobiet, dużo mężczyzn, którzy się rozwijają na wielu płaszczyznach, a dalej coraz więcej samotnych osób. I tak sobie pomyślałam, że dobrze by było Was, kobiety miłe, zachęcić do tego, żeby tego posłuchać i właśnie zmierzyć się z inną perspektywą. Ale też dla mężczyzn, którzy mam wrażenie, że często nie są świadomi być może, skąd te trudności w relacjach z kobietami mogą wynikać i od czego tutaj się należy odbić, żeby móc stworzyć taką relację, którą większość chce stworzyć, czyli dobrą, wartościową relację z kobietą, która będzie doceniająca, która będzie wspierająca, która będzie akceptująca. Także dzisiaj będzie o mężczyznach dla mężczyzn, o kobietach dla kobiet i odwrotnie, że zostańcie, zachęcam. A Daria ma przygotowane w tym temacie pytania, które pojawiły się albo takie naprowadzacze po tym, jak zaczęłyśmy o tym rozmawiać. No i wyszło, że w sumie to trzeba by to nagrać po prostu.
Czy myślisz, że mężczyźni wiedzą, czego chcą w relacji?
W moim odczuciu to jest jeden z głównych powodów, dla których mężczyźni wchodzą w relacje, w których nie są usatysfakcjonowani. I też podobnie jak kobiety wyciągają wnioski na temat płci przeciwnej, że ona jest taka, nie inna, że kobiety to tylko tak i tak, Co jeszcze bardziej nas polaryzuje. Natomiast o ile kobiety pracę nad takim rozwojem, o czym też rozmawiałyśmy sobie jeszcze przed nagraniem, tą pracę zaczęłyśmy dawno temu. Tak? Ten trend na to, żeby się rozwijać, żeby właśnie deklarować, jakie my mamy potrzeby, żeby badać te potrzeby, żeby być taką, wiesz, ja pamiętam te wszystkie szkolenia, kursy, warsztaty, które powstawały, po prostu świadoma kobieta, kobiece spotkania, kobieca energia, w ogóle dowiedz się, wiesz, jaka jesteś, jaka chcesz być, zbadaj swoje potrzeby, poznaj książek, kursów, warsztatów, mnóstwo tego było, a mężczyzn tam nie było. Nie było dla nich przestrzeni. No i dzisiaj jesteśmy w takim punkcie, w którym jesteśmy na innych etapach. I teraz jest dużo kobiet właśnie świadomych, tak, znających swoje standardy, znających swoje potrzeby. I jest bardzo duża, przygniatająca, mam wrażenie, grupa mężczyzn, którzy nie mają żadnej świadomości, czego oni od relacji oczekują, jakie są te ich standardy, jak oni się chcą czuć w tej relacji, co oni są w stanie akceptować w tej partnerce, czego nie są w stanie, tego czy oni w ogóle, w którym momencie to jest ten moment, w którym należałoby postawić granice, czego tak de facto kobiety bardzo chcą w partnerze. I że mężczyźni stali się w tych takich komunikatach idących od tych kobiet, które budowały swoją świadomość, mnóstwo sprzecznych komunikatów, bo inne były w domu, inne były, wiesz, w szkole, inne jeszcze były, no bo oni idą w bardzo dużej obecności kobiet przez całe swoje życie, bo mamy matki, tak? To mamy dzisiaj pokolenie mężczyzn, którzy mieli nieobecnych ojców. My też jesteśmy kobietami, gdzie ci ojcowie byli skupieni na karierze, no takie to było pokolenie. Mamy były tymi, które po prostu zakasały rękawy, jeszcze tam wspierane przez babcię, mówiły, słuchaj, musisz działać, tak? Musisz działać, musimy dać sobie radę. I to niekoniecznie jest to, że ci ojcowie ze złych intencji ich nie było, tak? Oni wyjeżdżali za pracą, oni się zajmowali utrzymaniem domu, spełnianiem tego marzenia o domu, o rodzinie na odpowiednim poziomie, tym, żeby zapewnić dzieciom. To coś była część taka, która sobie nie radziła, która wpadała w nałogi, która uciekała, która w ogóle nie miała pojęcia, bo też nie miała wzorca, jak ten związek obsłużyć. No i z jednej strony mamy mężczyzn, którzy właśnie byli wychowywani przez babcię, mamę, gdzieś tam siostry, tak, więc dostawali różne komunikaty na temat tego, jak oni powinni się zachowywać, przy tym częściej przez krytykę niż przez wzmocnienie. I kobiety, które też były wychowywane przez kobiety, w takim poczuciu, że ci mężczyźni to jest w ogóle taki niezbędny, ale jednak dodatek, a jednocześnie w momencie, kiedy wkroczyły na drogę tego rozwoju i tej samoświadomości, ich potrzeby rosły, bo one mówią, ja już nie chcę mieć takiego partnera, jakim był mój ojciec, tak? Ja chcę mieć kogoś, z kim ja będę mogła budować związek, z kim będę mogła w tym partnerstwie być, ale Brakuje mi tych mężczyzn, którzy by tymi partnerami być potrafili. I mało tego, sporo kobiet nie widzi tego, że one wcale nie ułatwiają mężczyznom tego, żeby oni tymi partnerami się stali, żeby ich nauczyć tych potrzeb, tak? Tego, jak w tej relacji się z nimi odnaleźć, tylko to jest taki, wiesz, festiwal często żądań, pretensji, takich bierno-agresywnych, różnego rodzaju zachowań, które mają wymuszać określone zachowania u mężczyzn, którzy finalnie później nie są przez te kobiety szanowani. I to jest w ogóle takie błędne koło. <laughs> Wiesz, kobieta testuje mężczyznę, który nie jest nauczony tego, jak stawiać granice, bo nikt go tego w sumie nie uczył w relacji z kobietą, który się obawia konfliktów, no bo on całe życie spotykał kobiety, które jak były na różnych etapach jego życia niezadowolone, to on ponosił z tego tytułu określone konsekwencje. Niezadowolona mama, nic dobrego. Niezadowolona babcia, jeszcze gorzej. Niezadowolona nauczycielka, przerąbane, tak? No i wiesz, i idzie cały czas w tej narracji. I to nie oznacza, że on jest fujarą <laughs> miękką, tak? Że on jest jakimś przegrywem. To absolutnie nie o to chodzi. Chodzi o to, że nie było tego wzorca. To nie jest jego wina. Mamy taką sytuację, w której albo zaczniemy grać do jednej bramki i się jakoś wspierać w tym, żeby tego partnerstwa się uczyć i to będzie wymagało pracy po obu stronach, czyli mężczyzn, którzy nie będą uważali, że te kobiety są złe i zagrażające, ale żeby móc tak powiedzieć, to właśnie jest kwestia nauczenia się pracy z granicami, zbudowanie swojej jakiejś samoświadomości, tego, czego ja chcę, na co się godzę, co mi pasuje, co mi nie pasuje, jakie ja mam obserwacje na ten moment, jakie ja mam wnioski z poprzednich związków, czy mi jest dobrze w tej roli, w której ja jestem, bo często to są mężczyźni w roli takiego miłego faceta, o którym wszyscy wkoło mówią, Boże, to jest taki dobry chłopak. No nic, po prostu kandydat na męża, wypisz, wymaluj, tak? Tylko on jak wchodzi w tą relację, to on się tam kompletnie nie umie znaleźć, bo on bardzo szybko jest pod buta brany po prostu i potem często wykorzystywany. No bo łatwo się wykorzystuje osoby, które nie potrafią się wybronić w żaden sposób, ale których intencje są dobre i którzy jako ci mężczyźni mają dużo do zaoferowania. Więc to nie jest tak, że to kobiety mają nauczyć teraz mężczyzn tego, jak stawiać te granice, no bo nikt przy zdrowych zmysłach tego robić chciał nie będzie. Po co sobie utrudniać życie? Tylko to jest po stronie mężczyzn, natomiast po stronie kobiet jest to, żeby też umieć patrzeć na tą męską perspektywę. To nie jest tak, że ta grupa mężczyzn, takich playerów, graczy, którzy mają złe intencje, to jest w ogóle cała reprezentacja wszystkich mężczyzn w Polsce. Absolutnie nie. Żeby zejść z tej takiej narracji, że wszystko, co mnie gdzieś uwiera i mi się nie podoba, bo być może w myśl zasady uderz w stół, nożyce się odezwą, to jest coś o mnie, że na przykład, wiesz, Kobiety często, no, kastrują mężczyzn? Myślę, że tak. Że nie dają im się wykazać? Myślę, że tak. Znowu podkreślę, że to nie jest mowa ogólnie o wszystkich kobietach na świecie, tylko o tym, jakie tendencje się ogólnie obserwuje. Narcyz, psychopata, toksyk, po prostu, wiesz, pogubiony, zagubiony, czerwona flaga chodząca, bla, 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 bla. Zero jakiejś takiej otwartości, często na to, żeby rozmawiać, żeby mieć po prostu empatię do tego człowieka i powiedzieć mu, wytłumaczyć mu czasami, jak coś wygląda z mojej perspektywy, szanować te jego granice, nie mówić, że on jest narcyzem tylko dlatego, że on mi te granice postawił na przykład, że powiedział, że mi się coś nie podoba, tak? To nie oznacza, że jeżeli ktoś nie spełnia mojego marzenia, bo znowu ja jestem taką dziewczynką, której tata może nie dokochał, która szuka w partnerze bezwarunkowej miłości, a często tego kobiety szukają, że szukają bezwarunkowej miłości, w której mówią, ja chcę być akceptowana taka, jaka jestem. Ja nawet jak będę po prostu, to z czego gdzieś ostatnio też w filmach się to pojawiło, że jak nie akceptujesz mnie, kiedy jestem najgorsza, to nie zasługujesz na mnie, kiedy jestem najlepsza. Tak mają rodzice, tak? To rodzice są tymi, którzy do pewnego momentu, jako małe dzieci, no akceptują nas tymi wszystkimi trudnymi rzeczami, tak? Tym tupaniem, płakaniem, tym popełnianiem błędów. To nie jest twój tata, tak? To nie ten partner, któremu ty będziesz skakała po głowie. O, jedzie i jo, i jo. Myślę, że często właśnie chcemy tej akceptacji, chcemy, żeby to był właśnie dla nas taki tata, <laughs> ale ani z tatą, ani z mamą się relacji nie tworzy. Ja myślę, że to jest właśnie ten problem dzisiejszych relacji, że mężczyźni szukają w kobietach cech, które są charakterystyczne dla matek. Kobiety w mężczyznach tego, co jest charakterystyczne dla ojców, tych nieobecnych. No i robi się problem. I teraz jedna i druga strona no trochę musi zejść z tych oczekiwań, przyjrzeć się temu. To nie jest wygodne. Nauczyć się nowych rzeczy, pogłębić tą swoją wiedzę na temat relacji i będą wtedy w stanie te relacje budować. Po prostu.
Brzmi jak dużo pracy.
No, bo ja myślę, że to jest dużo pracy, tylko z drugiej strony pytanie też, dokąd chcemy iść i czy ta praca będzie nieprzyjemna. Bo ja uważam, że bez względu na to, czy wiesz, jesteś kobietą czy mężczyzną, jeżeli mierzysz się z czymś, co nie do końca jest Ci tak wygodne, to na początku to budzi taki, że mi się nie chce, bo <laughs> wyjątkowo wiesz, dużo rzeczy jest do robienia na co dzień, to jeszcze sobie brać to na głowę. Ale jak czujesz, że to poprawia Twoje relacje z ludźmi i to Ci przynosi określone efekty, to to daje satysfakcję. Naprawdę, to po prostu poprawia komfort życia. Wiem, brzydko powiedziałam. To zwiększa nasz wpływ na życie i to jest kwestia tego, czy chcesz być osobą, która, wiesz, oddaje kontrolę na zewnątrz, która tłumaczy sobie wszystko, co się dzieje w jej życiu z pozycji takiej ofiary, że no ja jestem wypadkową systemu, no w ogóle wiesz, no ja nie jestem w relacji na przykład dlatego, że wszyscy mężczyźni to są tacy, a nie inni, czy Ja nie jestem, bo też czegoś jeszcze nie nauczyłam, albo już się nauczyłam i dzisiaj jestem w tym punkcie oświecenia, że znowu nie widzę, że na przykład druga strona może nie być tak oświecona jak ja, albo że to moje oświecenie też może bywać po prostu trujące dla relacji. Tutaj trzeba uczyć się rozmawiać. Czy mężczyźni, którzy no też mogą się poddać, i dużo jest takich mężczyzn dzisiaj, którzy się poddają, wycofują, bo no jakoś nie potrafią obsłużyć tych relacji z kobietami, a niestety te treści, które też się pojawiają, nierzadko w mainstreamie, no one nie wzmacniają, no nie, one są szkodliwe, bo one polaryzują i ta polaryzacja nas donikąd nie doprowadzi, bo będziemy mieli, no właśnie, no, super kobiety, super mężczyzn, ale dalej samotne osoby, bo de facto dalej i kobiety, i mężczyźni marzą o tym, żeby budować dobre, satysfakcjonujące relacje, no bo to nie jest tajemnica, że dobre relacje bliskie wydłużają nam życie i sprawiają, że to życie jest po prostu jakościowo lepsze. I wiesz, w momencie, kiedy przychodzi osoba, która mówi, że samemu jest spoko, to często ta osoba nie zdaje sobie sprawy z tego, że ten świat, który jej naokoło pokazuje, że w ogóle lepiej być samemu, weź w ogóle ci ludzie, daj spokój. To jest jednocześnie świat i otoczenie, które coś tej osobie sprzedaje, tak? Sprzedaje jej pornografię, sprzedaje jej wirtualnych przyjaciół, sprzedaje jej coś, co będzie jej polepszało nastrój, od używek po, nie wiem, nowe buty, cokolwiek, co sprawi, że poczujesz się lepiej. Tak? Więc by tak ogólnie patrząc na to sprzedażowo, to im więcej samotnych i nieszczęśliwych ludzi, tym lepiej. I w moim odczuciu ludzie, którzy mówią o tym, że oni są sami i nie mają żadnych problemów, to są albo osoby, które mocno się przejechały na relacjach i przyjęły takie przekonanie, które nie jest dobre, bo ono nie mówi o wszystkich i to można zmienić i można zbudować dobrą relację, albo są osobami, które no uwierzyły, że wiesz, konsumowanie w pojedynkę i bycie takim odklejonym w ogóle od siebie to jest super rozwiązanie. No i mają nowe buty i co z tego? No.
Czy mężczyźni mają wystarczające narzędzia do pracy nad sobą?
Zresztą myślę, że na pewno one zaczynają powstawać powoli, sposób ich podania bywa różny. To, co mnie osobiście razi, to wszystko to, co próbuje gdzieś tam zaszczepić mężczyznom takie przekonanie, że są jakieś takie triki, sztuczki, które spowodują, że nagle, wiesz, po prostu laski się od ciebie nie odkleją, bo to dalej nie rozwiązuje problemu. To w ogóle to nie o to chodzi. Bo to, żeby poznać kobietę, okej, ktoś powie, że to jest największy problem. Mogłabym mu udowodnić, że nie. Natomiast utrzymanie relacji, tak żeby ona była jakościowa z osobą, z którą będziesz tworzyć coś jakościowego, a nie, że ona po prostu będzie i tak będzie siedzieć i I już, no to jest dopiero, to jest faktycznie wyzwanie. Ale żeby móc to zrobić, żeby stworzyć jakościową relację z jakościową osobą, taką, która będzie nam odpowiadała, to też trzeba mieć odpowiednie zasoby i to nie są ani triki, ani sztuczki, tylko to jest po prostu popracowanie nad sobą, przy czym ta praca jest naprawdę przyjemna, bo im więcej się człowiek o sobie dowiaduje, tym jemu jest lepiej i to nie jest kwestia, wiesz, tego, że od razu trzeba rozgrzebywać dzieciństwo i po prostu, wiesz, sięgać głęboko do piątego pokolenia. Nie, to są po prostu rzeczy, chociażby tak jak właśnie praca nad potrzebami, zdefiniowaniem potrzeb, których się nie robi, tak? Dlaczego? A można i to naprawdę wiele jest w stanie zmienić. Także ja uważam, że jest jeszcze mało narzędzi tak dostępnych po prostu dla mężczyzn do takiej pracy, która im zaowocuje takim rodzajem relacji, którego oni by chcieli.
A możesz podać przykład takiego pytania, które mężczyzna może sobie zadać, żeby móc nad sobą pracować?
Wiesz co, tych pytań byłoby za dużo, ale ja sama widzę, że pierwsze pytanie, w ogóle takie, wiesz, jakiej ty partnerki, jakich cech na przykład w partnerce szukasz? No i właśnie w momencie, kiedy ktoś wymienia te cechy charakterystyczne dla mamy, no to pojawia się pytanie, ale ty, to ma być partnerka, czy to ma być mama? Bo ta mama za chwilę, ona się będzie tobą opiekować i czy to na pewno o to chodzi? To jest kwestia tego przekierowania uwagi na partnerkę, o same cechy. To już jest pierwsze pytanie, na którym większość mężczyzn odpada. Albo oczywiście pojawiają się takie, wiesz, śmieszki typu, że ma mieć taki biust, a taki tyłek, no ale dalej nie, no z tym biustem i tyłkiem, no jeżeli mówimy o relacji takiej, że chcesz związku, w którym właśnie ktoś będzie dla ciebie taki, wiesz, doceniający, akceptujący, będziesz miał taką partnerkę, na której możesz polegać, no to, no wiesz, no samym biustem tego nie zbudujesz. <laughs> To jest za mało, no to jest za mało i potem robią się z tego problemy, ale to też często z moich doświadczeń wynika, że to jest raczej takie ucieczkowe, że to jest takie, no żeby to jakoś przykryć, no bo kurde, nie wiem co powiedzieć, no to chociaż to powiem, tak? To jest kwestia takiego właśnie przyjrzenia się, wiesz, temu, co ja mam do zaoferowania w tej relacji, bo mnóstwo mężczyzn nie widzi swojego potencjału, jaki może wnieść do relacji, no bo oni, szczerze, to oni większość życia ogólnie idą i dostają tylko komunikaty, które są krytyczne. Tak? My już jako kobiety to sobie wywalczyłyśmy, że nam nie wolno mówić niektórych rzeczy, bo to jest nie w porządku, bo my oczekujemy tego, że nie będzie się robić, nie będzie się o nas mówić tak, tak i tak, nie będzie się nas oceniać. Zobacz, co się dzieje nawet w samych mediach społecznościowych, gdzie ja na przykład z przerażeniem na to patrzę, jak na różnego rodzaju grupach, o tym, czy zachowanie mężczyzny jest w porządku, czy nie, decyduje grupa, której o to pytasz. Czyli wchodzimy i pytamy, czy jeżeli on się zachowa w taki sposób, to to jest w porządku, czy nie. I tam Natychmiast dostajesz odpowiedź, czy to właśnie narcyz, socjopata, psychopata, zaburzony, taki, śmaki, owaki. To poszło w złym kierunku, bo ta narracja jest taka bardzo jednostronna i mówię to jako kobieta, która, kurde, wiesz, lata pracuje z kobietami. Ja z kobietami zaczynałam pracować w momencie, kiedy właśnie był ten moment takiego rozwijania siebie i swoich potrzeb. I w tym czasie nikt nie zwracał uwagi na to, co się dzieje z mężczyznami jednocześnie. No i dzisiaj mamy problem, bo minęło kilkanaście lat. Oczywiście jest to pokłosie 10 lat wstecz, wstecz. Jesteśmy w patowej sytuacji, natomiast też takiej, z którą mam poczucie, coś można zrobić i absolutnie to nie ma iść w kierunku takim, co też mnie dziwi, bo w sumie jak mówię o tym, że właśnie kobiety warto by było, żeby zwrócić na coś uwagę, żeby się nad czymś zastanowić, żeby coś przemyśleć, to jest atak, że ja teraz, prawda, atakuję kobiety, że coś tam. A z drugiej strony też dostaję komunikaty od dziewczyn, które mówią, okej, to nie było wygodne, ale to skłania do myślenia. Tak samo jak można wyciągnąć się dzięki treściom z bycia taką, wiesz, ofiarą w takiej dużej zależności w relacji, tak samo można czasami zejść z tego walecznego, puścić tą gardę i zobaczyć, że okej, czegoś tu jest po prostu za dużo. Pewnie będą po tym filmie też osoby, które będą niezadowolone, ale myślę, że tutaj celem nas wszystkich powinno być to, żeby po prostu można było budować te wartościowe relacje, słuchajcie, bo wartościowe relacje są naprawdę na wagę złota i wydłużają życie. A to ważne. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Tak jak wspomniałam, on był dla mnie ważny, bo już od dłuższego czasu mi się to tak po prostu dusiło i dusiło, że warto by było tą drugą perspektywę też być takim trochę adwokatem. I mam nadzieję, że też spotka się to z taką dobrą reakcją po Waszej stronie. Jestem ciekawa, jakie będą Wasze refleksje po obejrzeniu tego filmu. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.